Hej, jestem Kajetan, witam Was, tak, to już w jedenastym odcinku na tym kanale. Jest to kanał o ogrodnictwie. Ja osobiście bardzo lubię ogrodnictwo. W tym odcinku chcę Wam pokazać, jak stworzyć taki słoik z rośliną, w tym przypadku z gruboszem. Jeśli nie wiecie, jak wyhodować grubosza, odsyłam Was do odcinka ósmego, w którym to pokazuję. Mam tutaj węgiel, biały piasek, glebę, która będzie podłożem dla grubosza, oraz kredę i ozdobny słoik. Na początku należy jeden ze składników wsypać. Polecam piasek, bo on jest miałki, dobrze na spodzie będzie wyglądać. Jak wam się trochę za dużo nasypałam, mogę troszkę odsypać. O. O. I, I mam tu piasek. Następnie mogę wsypać węgiel. Oczywiście warstwy można dowolnie mieszać. Można dowolne składniki wybierać. Ja wybrałem akurat takie, bo takie miałem. Kreda. Kreda normalna, sproszkowana, ładnie jej granulki wyglądają według mnie. Gdzieś tak do tyle. Mam tutaj brązową folię, ziemię i nożyczki. No, kreda i węgiel się rozpuszczają i będą mieszać pod wpływem wody, no, którą trzeba podlewać grubosza. Dlatego należy wsypać na początku trochę ziemi, nie za dużo, o gdzieś tak tyle, żeby trochę pokryć kredę. Następnie wyciąć kawałek brązowej folii na wielkość troszkę minimalnie mniejszą niż słoik. Możemy dostosowywać.
Taka folia je należy włożyć do środka i nie może być za duża. Jeśli jest za duża, to należy ją przeciąć, a przeważnie jest za dużo, bo trudno wyciąć dobry, odpowiedni kawałek za pierwszym razem. Dobrze. I należy teraz posypać ziemią, żeby się wyrównał. Może trochę mniej, żeby nie było podkorek. I należy wyrównać oraz i ubić ziemię. Mam tutaj mojego gruboszka. To tylko podkopać lekko, ale nie do samej folii, żeby miał gdzie zapuścić korzenie. Oczywiście wykopując go z ziemi, należy pamiętać, żeby go wykopać z korzeniami. Jeśli na górze można jeszcze dodać piasek, żeby góra ładnie wyglądała. Można włożyć też parę kamieni dookoła, tylko należy uważać, żeby grubosza nie przyciskały. I jeszcze troszkę piasku, żeby dokładnie pokrył ziemię. No. To już taki jest efekt. Taki jest efekt z góry, jak się patrzy, a taki z boków. No i gotowe. Teraz można go podlewać. Kreda będzie się nie zamoczą, bo folia zabezpieczy. I to już koniec. To już koniec tego odcinka. Dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie filmu. Przypominam, że jeśli Ktoś nie wie, jak wyhodować grubosza, to odsyłam do odcinka ósmego, gdzie jest pokazane wszystko. Takie słoiki można dać na prezent, można postawić w salonie, albo też mogą ozdabiać prywatny pokój. Należy, grubosza należy tak podlewać raz bądź dwa w tygodniu i będzie rósł. I to już koniec. Pa! Tak wygląda gotowy efekt.